W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Wierchomli Wielkiej. Znajduje się tam kościół, dawna cerkiew grecko-katolicka pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Wybudowana została przez Łemków w 1821 roku i przebudowana w 1906. Wewnątrz znajduje się ikonostas z drugiej połowy XIX wieku o bogatej dekoracji snycerskiej w stylu barokowym. Prezbiterium zdobi pochodzący z tego samego czasu ołtarz z baldachimem i tabernakulum. Budynek w całości wykonany jest z drewna w konstrukcji zrębowej. Nawę, prezbiterium i przybudówki zakrystyjne nakrywają oddzielne dachy wielospadowe, a kruchtę dach dwuspadowy. W dachach znajdują się baniaste wieżyczki z latarniami, a przybudówki zwieńczone są niewielkimi kopułami. W tle ołtarza znajduje się ikona Ukrzyżowanie. Nawę zdobią rokokowe ołtarze z XVIII i XIX wieku. Cerkiew obecnie jest jedną z ciekawszych budowli związanych z kulturą łemkowską. Została przekształcona w kościół parafialny obrzędku katolickiego dopiero w latach 50. XX wieku, po przeprowadzonej na tym terenie akcji Wisła. Wcześniej, w XVIII i XIX wieku, Wierchomlem zamieszkiwali głównie Łemkowie. I to oni do momentu przymusowej przeprowadzki na tak zwane ziemie odzyskane do ZSRR modlili się w drewnianej cerkwi. Polacy zaczęli osiedlać się w Wierchomli dopiero w okresie budowy kolei Tarnów-Muszyna, trasy Piwniczna-Muszyna i początków eksploatacji złóż piaskowca na tych terenach. Miejscem modlitwy była dla nich początkowo drewniana kaplica ufundowana przez inżyniera leśnika Michała Szczurka. Od 1951 roku decyzją biskupa Jana Stepy w Wierchomli Wielkiej utworzona została parafia rzymskokatolicka, a XIX-wieczna cerkiew przekształcona została w kościół parafialny obrzędku katolickiego. Było to 12 grudnia 1951 roku.
Drewniany kościół w Wierchomli Wielkiej to perełka architektury drewnianej. Ale czy wiecie, że ta dawna cerkiew jest prawem chronionym domem dla malutkich nietoperzy, podkowców małych?
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.